Cześć, nagrywam od razu drugi filmik. Pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam do subskrypcji i lajkowania. W tym filmiku chciałam Wam objaśnić pokrótce, co to są sny, jak je interpretować. Otóż właśnie jak ja byłam mała, to moja mama kupiła sobie taki sennik, taką książeczkę, gdzie można było sobie zobaczyć, co dany sen oznacza. I słuchajcie, no, słuchajcie, to jest tak, że całym życiem wszystkim rządzą pewne uniwersalne prawa, jak prawo grawitacji, któremu każdy podlega. Natomiast każdy człowiek jest jakby indywidualnością, oddzielną jednostką i no, nie można takich rzeczy jak sen interpretować tak samo do każdej osoby, bo to jest po prostu no, nielogiczne. No, takie prawa fizyczne są na zewnątrz jakby, tak? A to wszystko, co w środku, w człowieku, oczywiście jest pewna jakaś ogólna reguła, natomiast no nie jest tak, że ktoś sobie tam, wiecie, no napisał słoni, że to oznacza przeprowadzkę przykładowo, bo to nie można tak do każdej osoby, do jej indywidualnego życia odnieść. I powiem Wam, że sny nie są żadną przepowiednią co do przyszłości. To jest niemożliwe, żeby sen zwiastował jakąś przyszłość, dlatego że człowiek, to, co w życiu człowieka dzieje, zależy od jego decyzji, jego osobowości. Więc nie może tak być, że to jest zwiastun przyszłości. Natomiast sen jest komunikatem, jest bardzo ważnym komunikatem. I nie wiem, na ile tam macie wiedzę co do człowieka, jego wnętrza, funkcjonowania, ale człowiek ma umysł świadomy i podświadomy. To jest taka podstawa do rozumienia snu. Umysł świadomy, no to jest to, co mamy na co wpływ, te myśli, które mamy, które wiemy, że są, i wspomnienia, doświadczenia, które pamiętamy, i to, co jesteśmy świadomi. Natomiast umysł podświadomy jest jakby głębiej, jest to jakby takie sterownia, czy jakby program, dzięki któremu działamy. I nie wszystko, co jest w podświadomości, jest nam wiadome, jest nam znane, bo często jest tak i każdy to... O, wiecie co, coś mi tam powstrzymało. Nie wiedziałam nawet, że jest taki przycisk, więc to, co czasami mamy tak, że zachowamy się w jakiś taki sposób, który nie rozumiemy, czy boimy się wody na przykład, czy czegoś innego i nie wiemy dlaczego. No nie każdy się boi wody, czy nie każdy się boi latać, a my na przykład się boimy i nie wiadomo, skąd to wynika. No i to właśnie te powody, te przyczyny tych lęków i tego wszystkiego to znajdują się w tej podświadomości. My nie zdajemy sobie do końca sprawy, skąd to się wszystko wzięło.
I właśnie sen, to co się śni, jest czymś takim, co mamy dostęp do tej podświadomości, co tam jest. I te sny nas informują, są taką informacją, co tam w tej podświadomości się znajduje. I właśnie miałam taki przykład osoby, której śniło, która bardzo chciała wyjść za mąż i afirmowała sobie, mówiła sobie, że jest w szczęśliwym związku małżeńskim i tam po niedługim czasie przyśnił jej się taki sen, gdzie ubierała się w suknię ślubną i miała iść na ślub i bardzo była w takich złych, trudnych, no złych. Widzicie, czasami tyle osób powtarza złe emocje i ja po prostu też to powtórzyłam, co jest po prostu nieprawidłowe, bo nie ma złych emocji, tylko są trudne emocje. Była w takich trudnych emocjach i właśnie tak nie chciała, że jakby z jednej strony chciała, ubrała tą suknię i że była sama, że nikt jej nie pomógł tej sukni ubrać, ale też była w takich ciężkich, trudnych emocjach, jakby się bała tego właśnie tego ślubu. No i też widziała tam w oddali, że ten pan młody jest taki jej wyśniony, idealny i tak dalej, że już idzie, a ona była dalej w takich trudnych emocjach. I właśnie zaglądając do sennika, słuchajcie, i teraz tak, zobaczcie, jaka to jest okropna pułapka. Jeżeli zajrzy się do sennika, to się można wyczytać, że właśnie takie doświadczenie snu, ślubu, gdzie idzie się w takich trudnych emocjach, to jest jakieś zwiastun trudnych, ciężkich doświadczeń. No i zobaczcie, jak ktoś może się poczuć. Jak taka kobieta może się poczuć, która właśnie afirmuje sobie ślub, śni jej się coś takiego i patrzy w sennik, a tu zwiastun jakichś trudnych, złych emocji. I patrzcie, jak taka osoba może łatwo wybić się z tych afirmacji, wybić się z takiego właściwego toru myślenia dobrego dla niej, bycia swoim jakby kreatorem swojej rzeczywistości, tego kreowania swoich myśli, jak łatwo może się zwieść takim dalszym obawom. I nie można w ten sposób, nie można właśnie w ten sposób się nakręcać w tym wszystkim, dlatego że to nie jest żaden zwiastun. To jest po prostu informacja z podświadomości, że ta kobieta afirmowała sobie życie u boku mężczyzny, bycie żoną, natomiast jej podświadomość pokazała jej w śnie, no bo sen jest jedynym, jakby jednym z nielicznych kanałów, gdzie może się ta podświadomość z nią kontaktować. Pokazała jest, że ona gdzieś tam głęboko bardzo się tego boi i że to, że ona nie jest w związku małżeńskim, jest wynikiem tego jej obawy i strachu. No to tam wynikało też z dzieciństwa i tak dalej, także to tak z reguły to z tego wynika. No i teraz to wcale nie zwiastuje jakiegoś nieszczęścia, tylko to jest taki komunikat na teraz, że ta jej podświadomość No, boi się tego. Dlatego tak ważne jest uświadomić sobie, że te sny, żeby nie iść w taki zabobon i w strach, w lęk, w jakby uzależnianie swojego życia od tego, co piszę w senniku, że to co piszę w senniku, to jest mi przeznaczone. Absolutnie nie można w ten sposób do tego podchodzić, tylko to jest taki ważny komunikat z podświadomości. No i co teraz zrobić, jakby tak? No i teraz tak, ja byłam raz na hipnozie, no powiem tak, ja Wam polecam próbowanie komunikowania się ze sobą z podświadomością samemu, bo tak też można, natomiast no, hipnoza nie dość, że jest kosztowna, to jeszcze, no ja tak powiem szczerze, średnio efekt dała, ale uważam, że można samemu. Co teraz zrobić? No, jedynym sposobem komunikacja się też z podświadomością, no nie jedynym, to mówię, jakby my, co my możemy, jak my możemy na tą podświadomość zadziałać, bo sen, no, to podświadomość jakby w jedną stronę nam komunikuje, natomiast jak człowiek może do tej podświadomości dotrzeć, to po prostu przez jakby, tak jak rozmawia się z kimś, to tak można ze sobą rozmawiać i siebie przekonywać do tego, więc no ta kobieta, w przypadku tej kobiety można w ten sposób sobie mówić, że tak, rozumiem, że boisz się tego, że taki był przykład i tak dalej w domu, natomiast no teraz wiesz, że jesteś silną, zdecydowaną, asertywną, pewną siebie kobietą, która potrafi dobrze wybrać, która jest gotowa na miłość, która kocha siebie, która jest samodzielna i tak dalej. I tak sobie po prostu mówić, przekonywać siebie, że jest inaczej, tą podświadomość. Ja w ten sposób, słuchajcie, na hipnozie pracowałam, że jakby to jest tak, że ta podświadomość, to czego nie możemy dokonać, nie możemy zmienić w swoim życiu, to jest tak, że ta podświadomość nas chroni, myśli, że chroni nas przed jakimś cierpieniem, bo jej się wydaje, że to będzie cierpienie na podstawie tego programu, który ma, tych doświadczeń na przykład z dzieciństwa. Natomiast no, naszym zadaniem jest tutaj świadomie powiedzieć sobie, przepowiedzieć sobie, przetłumaczyć, tak jakbyście komuś tłumaczyli, który ma swoje zdanie, na przykład ktoś ma swoje zdanie, że małżeństwo jest okropne, złe, że to jest cierpienie, że ja się boję i tak dalej, wejść w ogóle w jakikolwiek związek małżeński, no to tak samo jakbyście taką osobę przekonywały do tego, że to wcale tak nie jest, że są szczęśliwe małżeństwa, że można być szczęśliwym w związku, a poza tym jest się osobną jednostką, która przecież w jakichś sytuacjach kryzysowych czy coś, to nie jest jakieś zobowiązanie do końca życia. Jeżeli się jest nieszczęśliwym, to można się oczywiście rozejść, więc na tym to polega, na przekonywaniu siebie. I trzeba być wdzięcznym za te sny, bo te sny właśnie informują nas, co tam w tej podświadomości leży. Jeśli macie jakiś problem czy jakąś wątpliwość, to Polecam napisać do mnie, chętnie się umówię na takie konsultacje, także też podzielcie się swoim doświadczeniem, swoim jakby wizją. Ja tutaj tak jeszcze zaznaczam, że jeżeli ktoś ma odrębne stanowisko w tej kwestii, to jakby ja to szanuję i tak dalej. Natomiast ja nie jestem za tym, żeby napędzać się w kierunku lęku, jeszcze większego lęku i strachu, tak jak czasami w tych sennikach można było wyczytać, tylko bardziej właśnie podejść do tego jako informacji, na bazie której można zrobić progres, ulepszyć to swoje życie i w tym kierunku uważam warto iść. Także myślę, że tyle. Na razie wyczerpałam temat. Dajcie znać, co tam, jak Wy o tym myślicie. Pozdrawiam Was serdecznie i mam nadzieję do zobaczenia.